Obejrzmy nowe gówno w T V P Happy.
Let's watch some crazy stuff, yo!
Znowu nie działa dekoder śmierdzący.
Jeez, Rick, oh my god!
Wyszukajmy kanały. Cholera, co się dzieje?
Hey, wait a minute, Rick. I thought this was a commercial.
Tato, mówiłeś, że...
What, what's going on? I mean,
Relax, Morty. Don't, don't worry about it.
Cicho pazdanie, antena się zepsuła, kabel walnął.
Let's just, just see where this goes.
let's watch some crazy stuff, yo!
Zobaczymy, co teraz kupiłeś. Może coś z sensem kupiłeś.
Jeez, Rick, oh my god! Hey, wait a minute, Rick.
Wiedziałem, że tak będzie, zobacz, co kupiłeś.
I thought this was a commercial. What, what's going on? I mean,
Relax, Morty. Don't, don't worry about it.
Cicho gnoju, tylko krytykować umiesz.
Let's just, just see where this goes.
Do pokoju, bo osiemnaście. O mój Boże, raz działa, raz nie.
Oh my god, it's still the commercial.